Być może przez całe życie słyszałeś, że jesteś zbyt wrażliwy, dziwny, że za bardzo analizujesz, albo że wszyscy tak mają. Tylko ty robisz z tego problem. A teraz wyobraź sobie, że to nie była twoja wada. Że to, co próbowałeś w sobie naprawić, nie było czymś do naprawienia, tylko innym sposobem odbierania świata. W tym filmie pokażę Ci 5 sygnałów, które bardzo często występują u osób w spektrum autyzmu, ale przez lata pozostają niezauważone. Nie przez przypadek, tylko dlatego, że nauczyłeś się je maskować. Zostań do końca. Ostatni punkt bywa dla wielu osób momentem, w którym wszystko zaczyna mieć sens. Na kanale Analiza Umysłu nie stawiamy diagnoz, nie szufladkujemy, nie mówimy to na pewno o tobie. Ten film nie odpowie na pytanie, czy jesteś w spektrum autyzmu. Może natomiast pomóc ci zrozumieć, czy pewne doświadczenia i trudności, które towarzyszą ci od lat, są czymś, czemu warto przyjrzeć się głębiej, również z pomocą specjalisty. To materiał zarówno dla kobiet, jak i mężczyzn. Gdy mówię ty, mam na myśli każdą osobę, która może odnaleźć w tych słowach kawałek własnej historii. Zamiast prostych etykiet pokazujemy tu mechanizmy, które pomagają lepiej rozumieć siebie, swoje reakcje i sposób, w jaki przeżywasz świat. Autyzm u dorosłych bardzo często wygląda inaczej niż to, co podpowiadają nam stereotypy. I właśnie o tym dziś porozmawiamy. Zaczynajmy. Sygnał pierwszy. Przez całe życie czułeś, że jesteś inny, ale nie potrafiłeś powiedzieć dlaczego. To nie było coś, co dało się łatwo nazwać. Po prostu od dziecka miałeś wrażenie, że w wielu sytuacjach społecznych jesteś jakby obok. Rozmowy innych ludzi często wydawały ci się chaotyczne, pełne niedopowiedzeń i ukrytych sensów, które dla większości osób były oczywiste. Żarty czasem docierały do ciebie z opóźnieniem, a zasady świata społecznego wyglądały tak, jakby ktoś zapomniał dać ci do nich instrukcję. Nie chodzi o brak empatii. Często wręcz przeciwnie, czujesz za dużo. Wiele osób w spektrum nie czuje się gorszych, czują się niepasujące. I to poczucie potrafi towarzyszyć im przez całe życie, nawet jeśli z zewnątrz wszystko jest w porządku. Sygnał drugi. Jesteś mistrzem maskowania i nie wiesz już, kim jesteś naprawdę. Uśmiech, odpowiednia reakcja, właściwy ton głosu, zachowania, które są wyuczone, nienaturalne. Opanowałeś do perfekcji rozmowy, które są bardziej odgrywane niż przeżywane. Na tym polega maskowanie. Nie pokazujesz światu, jaki jesteś, tylko jaki powinieneś być, żeby pasować.
Problem w tym, że to kosztuje ogromną ilość energii, męczy, powoli wypala i sprawia, że po latach możesz nie wiedzieć, co jest twoje, a co było tylko sposobem na przetrwanie. Wiele osób odkrywa spektrum dopiero wtedy, gdy ta maska zaczyna pękać. Sygnał trzeci. Świat bywa dla ciebie zbyt głośny. Hałas, światło, zapachy, tłum, rozmowy w tle. Dla wielu ludzi to zwykła codzienność. Dla ciebie to może być silne przeciążenie, jakby wszystkie bodźce naraz domagały się uwagi. Nie zawsze wygląda to dramatycznie. Czasem objawia się po prostu jako nagłe zmęczenie, irytacja bez wyraźnego powodu albo silna potrzeba schowania się w ciszy. To nie jest przesada. To inny sposób odbierania świata. Twój układ nerwowy filtruje bodźce inaczej. Mniej rzeczy ignoruje, więcej przepuszcza do świadomości. Dlatego to, co dla innych jest neutralne, dla ciebie potrafi być wyczerpujące. Wiele dorosłych osób w spektrum przez lata słyszy, że są przewrażliwione. W rzeczywistości ich mózg pracuje na wyższych obrotach, jak radio ustawione zbyt głośno, bez możliwości ściszenia. Sygnał czwarty. Relacje społeczne są dla ciebie logicznym zadaniem. Zamiast działać intuicyjnie, analizujesz. Uczysz się rozmów i zachowań jak schematów, które trzeba zapamiętać i odtworzyć we właściwym momencie. Zastanawiasz się, kiedy wypada się odezwać, czy to już twoja kolej, czy ta odpowiedź była wystarczająco dobra. To nie brak kompetencji społecznych, to inny sposób ich przetwarzania. Wiele osób w spektrum tworzy relacje bardzo głębokie, ale często wyczerpujące, bo wymagają ciągłej kontroli zachowania i świadomego zarządzania tym, co mówisz i jak reagujesz. Sygnał piąty. Po latach funkcjonowania normalnie jesteś chronicznie wyczerpany. I to jest moment, w którym wiele osób trafia na ten temat. Masz pracę, masz relacje, może nawet odnosisz sukcesy, a mimo to czujesz pustkę, wypalenie i coraz mniejszą odporność na ludzi i bodźce. Nie dlatego, że coś się w tobie popsuło, tylko dlatego, że przez lata funkcjonowałeś ponad swoje zasoby. Dla wielu dorosłych odkrycie spektrum nie jest etykietą. Jest ulgą, momentem, czyli jednak nie byłem zepsuty. Jeśli podczas tego filmu coś w tobie kliknęło, być może to moment, żeby przestać się obwiniać i zacząć patrzeć na siebie z większym zrozumieniem. A jeśli czujesz, że potrzebujesz odpowiedzi, rozmowa ze specjalistą może być pierwszym spokojnym krokiem. Jeśli chcesz więcej takich analiz, zasubskrybuj Analizę Umysłu, a w komentarzu napisz, ile z tych sygnałów rozpoznałeś u siebie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.